Pentium 4, czyli moja ulubiona seria procesorów do starych gier na PC. Niestety jakoś tak wyszło, że nigdy nie miałem okazji pograć na starym AMD. Jednakże w planach mam oczywiście przetestowanie kompa znanego z odcinka 25, w którym znajduje się Athlon o taktowaniu 2 GHz. Procek troszeczkę słaby, ale skoro jeszcze na słabszym Baleronie udało się pograć, to myślę, że na tym Athloniku tym bardziej się to uda. Zgodnie z podpowiedziami widzów AMD prawdopodobnie znajdzie swoje miejsce również w projekcie Retro Komputera. Ponieważ jestem jednym z szczęśliwych posiadaczy czterech komputerów z procesorami z serii Pentium, postanowiłem, że nie będą stały w kącie i się kurzyły i zobaczymy, jak w 2021 roku będzie się na nich grało w różne gry. Mam tutaj do przetestowania Pentium 2 330 MHz, Pentium 3 900 MHz, Pentium 4 2,4 GHz oraz Pentium 4 3 GHz. W tym odcinku zajmę się tym ostatnim, czyli Pentium 3 GHz. Znany już z odcinka 36 składak jest gotowy do pracy. W ramach przypomnienia podaję raz jeszcze konfigurację kompa. Zrobię malutki upgrade i wymienię w nim kartę graficzną na mocniejszą. Karta GeForce MX 440 64 MB zostanie zastąpiona 128 MB radziem. Jest to najmocniejsza karta na GP8, którą obecnie posiadam. I zobaczymy, w jakie tytuły da radę na niej pograć. Do sprawdzenia mam dzisiaj 9 gier z różnych przedziałów czasowych. 2004 rok i parę kultowych moim zdaniem tytułów. Ogólnie wydaje mi się, że w 2004 roku zostało wypuszczonych najwięcej fajnych gier, ale żeby je ogarnąć, musiałbym zrobić na to oddzielny odcinek.
Rise and shine, Mr. Freeman. Rise and shine.
W prawym górnym rogu znajduje się wyświetlacz klatek na sekundę.
Let's just say your hour has come again.
Zawiera on dwie wartości, czyli na czerwono ilość nagrywanych FPS-ów. Wartość ustawiłem defaultowo na 30.
The right man in the wrong place can make all the difference in the world.
Pod napisem DX9 znajduje się natomiast średnia ilość klatek w grze i nią będziemy się sugerować.
So wake up, Mr. Freeman. Wake up and smell the ashes.
Pierwszą grą, którą przetestuję na sprzęcie, jest obiecany w poprzednim odcinku Half-Life 2. Gra wydana w 2004 roku jest moją ulubioną pozycją z całej serii Half-Life i posiada niesamowity klimat. Graficznie daje radę i na wysokich ustawieniach, jak widać, wyciąga około 30 FPS-ów.
Here to stay? Sincerely, a concerned citizen.
Gives them the right to make this kind of decision.
Kolejna kultowa pozycja i około 60 FPS-ów. Need for Speed Underground 2. Ustawione na średnich detalach. W czasie wyścigów 40-50 klatek. Ground Control 2 utrzymuje się w przedziale 30-40 FPS-ów, rozgrywka jest dosyć płynna.
Okay, boss, I'm on the ground and ready. What are we doing again?
The Terrans have a supply convoy that comes through this part of the city once a month.
I'm on it, boss. I'm on it, boss.
Okay, now move your soldier to the next beacon. It's to the east of you, so you may need to move your camera view to see it. Move the camera using the arrow keys on the keyboard.
You gotta be kidding me.
Kolejne dwie gry z 2005 roku.
And I show you how deep the rabbit hole goes.
The Matrix Patch of Neo.
Have you ever had a dream you were so sure was real?
Gra ustawiona na najwyższych detalach wypada tu dosyć kiepsko.
Grafika raczej nie zachwyca, 20-25 FPS-ów.
Oh my God! Hey up there! Don't move! What the hell happened? Was that a cop? Who are you?
Swat 4, czyli fajna gra akcji.
Gold.
Rozgrywka utrzymuje się tutaj na przyzwoitym poziomie 50-60 klatek, gra się naprawdę fajnie.
Follow in and stay close. I'll take point. Get her open, clear it.
Na wysokich detalach grafika nie kłuje w oczy.
On your knees now.
Put your hands in the air!
Get down and put your hands up.
Do it now!
Do it.
Don't shoot.
Civilian is compliant.
Sierra 1 reporting. I've lost sight of the suspect. Be advised. TOC, this is Sierra 1. Entry teams.
Here, go when ready. Check. On it.
Move over. You gotta move away from there. Move over.
Let's get in there, guys. Clear so far. Moving on.
Open and clear. Check.
It's clear.
On it.
Let's go. Keep it smooth. Room clear.
Rok 2006 i kolejne dwie gry. Pierwsza typowa strzelanka, gdzie niszczymy wszystko, co się rusza, Assault Heroes. Gra utrzymuje się na poziomie 40 klatek.
Stara, ale jara gra Alpha Prime na wysokich i 30 FPS-ów.
Generators off. Connect the circuit, please. Connect the circuit, please. Generators on.
No i na koniec najbardziej wymagający gry z 2007.
Wake up.
Gra, którą gorąco polecam fanom akcji, czyli Kane&Lynch.
Mr. Kane. What? I need you to cover your head.
What did you say?
Just cover your head now! Over here, this way!
Gra bardzo ładnie chodzi na tym sprzęcie na średnich detalach.
You okay? You got shook up pretty bad.
What the fuck is going on?
I strongly advise you to do as you're fucking told.
Who the fuck are you to talk to me like that?
Your glory days are long gone, old-timer, and stop feeling sorry for yourself.
Mamy tutaj około 40 klatek, no i bardzo płynnie się gra.
Get the fuck up front! The door is locked. Get down.
Przy większej liczbie detali gra troszeczkę zwalnia do 30, ale ogólnie nie przeszkadza to w rozgrywce.
Right. Anyone got some ammo?
No i wisienka na torcie, czyli gra, do której miałem obawy, czy w ogóle da radę odpalić na tym złomiku, czyli Need for Speed Pro Street. Ku mojemu zaskoczeniu bardzo dobrze się sprawuje na średnich detalach.
Prędkość ponad 30 klatek, więc jest bardzo ładnie. Oczywiście jak na tą kartę graficzną. Choć od czasu premiery Pentium 4 minęło już bardzo dużo czasu, to ciągle można za niewielkie pieniądze stworzyć własne centrum rozrywki i pograć w nasze ulubione gry z dawnych lat. Myślę, że koszt przedstawionego w dzisiejszym odcinku nie powinien przekroczyć 100 zł, a koszt używanych gier też nie powinien poważnie nadszarpnąć naszego budżetu. Oczywiście ktoś może powiedzieć, po co mi taki złom, jeśli w te same gry spokojnie mogę pograć na i9 czy Ryzenie. Jednak według mnie to już nie to samo. To już nie ten poczciwy i głośny Pentium oraz staruszek XP. W tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!